Jest informacja wojewody zachodniopomorskiego w sprawie wszczęcia postępowania nadzorczego w sprawie stwierdzenia nieważności uchwały 13/93 2019 w sprawie uchwalenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Golczewo w obrębie Samino. Tutaj wojewoda zachodniopomorski, pracownicy wojewody zachodniopomorskiego zwrócili uwagę, że ten teren w Saminie powinien zawierać infrastrukturę techniczną, w szczególności ilość miejsc parkingowych w stosunku do ilości mieszkań lub ilości zatrudnionych albo powierzchni obiektów usługowych, produkcyjnych. I tutaj tak dość szczegółowo jest to opisane i tutaj chodziło przede wszystkim o to, że należałoby wyznaczyć tereny parkingowe wraz z miejscami parkingowymi, wraz z pobieraniem opłat za ten parking. No niestety to miejsce raczej nie przewidywało takiego parkingu i my przygotowaliśmy odpowiedź na tą uwagę. Nasza uwaga, nasza odpowiedź została pozytywnie rozpatrzona, więc wojewoda wycofał się z tego, co wiem, wycofał się, jeśli chodzi o wszczęcie tej procedury nadzorczej, tak? Szanowni Państwo, mamy tutaj informację o tym, że naczelnik Urzędu Skarbowego w Gryficach dokonał analizy oświadczeń majątkowych złożonych przez dyrektora Szkoły Podstawowej w Wysokiej Kamieńskiej. Jest to przygotowane, analiza nie wzbudziła uzasadnionych wątpliwości. Szanowni Państwo, tutaj była informacja pana burmistrza dotycząca właśnie analizy oświadczeń majątkowych złożonych burmistrzowi Golczewa przez osoby do tego zobowiązane. Wpłynęły 22 października też od naczelnika Urzędu Skarbowego opinię, analizę dotyczącą oświadczeń majątkowych. Każdy z radnych, jeśli były takie uwagi, został z tym zapoznany. Do Rady Miasta i Gminy w Golczewie wpłynęła z Izby Rolniczej w Kamieniu Pomorskim opinia co do wysokości, propozycja przyjęcia ceny skupu żyta do podatku rolnego w wysokości 52 za 1 gram.
Nie, Kwintal, pszenica przeliczeniowa.
To chyba kwintal, to G tutaj powinno być Q, ale no już nieważne. Szanowni Państwo, oprócz tych dokumentów, które wpłynęły, oprócz czynności statutowych, czyli wykonywania obowiązków, spotykania się z mieszkańcami, omawiania ich problemów, przygotowywania projektów, uchwał. 9 listopada miałem przyjemność być na otwarciu Izby Pamięci w Golczewie. Niewielu nas było, dlatego chciałbym jeszcze raz uczulić, że tego rodzaju uroczystości radni powinni że tak powiem, honorować, tak, swoją obecnością, bo to jest naprawdę ważne to, żeby reprezentować godnie samorząd, tak? 11 listopada oczywiście również brałem udział, już tutaj już było nas trochę więcej, w uroczystej mszy. Złożyliśmy wieniec w sprawie i był to koncert w sprawie 11 listopada, czyli odzyskania niepodległości. 14 listopada wraz z panem radnym Edwardem Żurawskim byliśmy na szkoleniu w Szczecinie z IO. Była tam dość dużo fajnych, ciekawych informacji w sprawie i budżetu, i nowości w sprawie zmian ustaw IO odnośnie śmieci i WPF-ki i budżetu, także tyle. Czy ktoś ma jakieś pytania co do tego punktu porządkowego? Bardzo proszę, pan radny Dorniak.
Dwie sprawy. Jedno to znaczy chciałbym panu przewodniczącemu powiedzieć, żeby nie namawiał do uczulenia, bo uczulenie jako stan zdrowia jest taki zgoła niebezpieczny, może być bardzo niebezpieczny. A druga sprawa, to chciałbym się bardzo pozytywnie odnieść do działalności, zachowania czy aktywności pana przewodniczącego odnośnie pozyskiwania środków dla osób potrzebujących, bo widzę, że właśnie w tej kwestii jest też aktywny i no, zasługuje to na słowa pochwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ad vocem do tego, co pan przewodniczący powiedział, zbliża się tutaj bal charytatywny, który jest organizowany przez nasz Zespół Szkół Publicznych w Golczewie. I oczywiście jak zawsze będę rozsyłał SMS-ka z prośbą o wsparcie tak zwanego Co łaska na pomoc finansową dotyczącą zorganizowania tego balu charytatywnego, dlatego że są tam koszty, które są czasami znaczące i na pewno każde parę złotych, które uda nam się zebrać jako radnych, wesprze tą organizację. To wiadomo, że tu chodzi o obsługę takiej uroczystości, osobę, która poprowadzi taką imprezę, także jeśli ktoś jakby chciał jeszcze zabrać głos w tym temacie, to będę na pewno monitorował tą sprawę i pilotował. Ktoś chce jeszcze zabrać głos w tym temacie? Jakieś pytania? Bardzo proszę, pan radny Żurawski.
Tylko nie wiem, w jakim temacie mówić, panie przewodniczący.
Ale proszę bardzo, no, pytanie do mnie w zasadzie, do mojej informacji o...
To ma sens ten.
Tak?
Ja chciałbym podziękować panu burmistrzowi, panu zastępcy, panu kierownikowi, którzy się przyczynili do remontu w naszej miejscowości trzech dróg, które jeszcze nie są ukończone. Znaczy się, dwie już są skończone, jedna jest w trakcie, ale tu rola gminy już się na tym kończy. My jako budżet sołecki w Kretlewie na remont tych dróg żeśmy przeznaczyli na ten rok 6 tysięcy. Dziękuję bardzo.
No właśnie tu Pan radny to powiedział, ale tu chciałem właśnie to przypomnieć, że to też chwała, że w budżecie sołeckim zostały zabezpieczone na to pieniądze, więc łatwiej pewne działania podejmować, jeśli pewna kwota jest zabezpieczona i gmina nie musi w 100% finansować, tak jak mówiłem. Fundusz sołecki to są oczywiście też pieniądze gminne, z tym, że one są już tam sztywno zabezpieczone, więc tak jak powiedziałem, na pewno jest łatwiej. Także dziękuję panie radny też i panie sołtysie za naprawdę odpowiedzialne zaplanowanie tego budżetu sołeckiego.
A to pytanie tylko, a kiedy, że tak powiem, oficjalne otwarcie, przycięcie wstęgi? A było już?
Prawdopodobnie w Sylwestra.
Dziękuję bardzo.
I to będzie przy fajerwerkach, nie?
Szanowni Państwo, ja od razu powiem tak, ja z tym nic do czynienia nie miałem, pomimo że ten temat jest omawiany w informacji przewodniczącego Rady Miejskiej w Golczewie z wykonanych czynności.
Nic nie ma złego.
Przyznaję się, nic z tym nie miałem do czynienia, ale wsparcie psychiczne Państwo macie w zupełności i do cieszenia się z tych takich drobnych inwestycji i podziękowań, także bardzo wskazane. Jeśli ktoś ma jeszcze jakieś pytania co do informacji przewodniczącego Rady Miejskiej, co pytanie do mnie, co zrobiłem, czego nie zrobiłem i dlaczego. Jeśli nie ma żadnych pytań, to zamykam ten punkt w porządku obrad i przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Zakończymy obrady 14. sesji Rady Miejskiej w Golczewie. Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim Państwu za obecność, uwagę, cierpliwość, jeśli chodzi o sprawy techniczne.